Polacy chleją z okazji. Polacy chleją dla zdrowia. Polacy chleją, bo lubią. Polacy chleją, bo muszą. Polacy chleją, bo inaczej nie potrafią. I mówią, że to spoko, że to tradycja, że to dla świętowania. Tylko potem są wyrzuty sumienia albo pobita żona. No ale przecież tak to wygląda i zawsze tak to wyglądało. Ale powiem Ci w sekrecie, że ludzie chleją, bo dużo im to daje. I to tak od razu. Niby wiedzą, od czego uciekają, ale tak jest łatwiej. Wiedzą też, jakie są konsekwencje takiego działania, ale często nie jest to ich świadomy wybór. Bo kiedy długo unikasz tego, co głęboko powoduje, że cierpisz, to coś w końcu znajdzie sposób, aby to cierpienie zmniejszyć, ale już za ciebie, poza twoją świadomością. A alkohol zajebiście dobrze zmniejsza cierpienie. Ale na chwilę. Natomiast, że jest to program podświadomy, on nie zna konsekwencji długofalowych takiego postępowania. Liczy się tylko tu i teraz. I tak można sobie żyć. Zanim się tego cienia nie zobaczy, nie odkryje i nie uleczy. A uleczyć go można bardzo prosto. Poprzez zaspokojenie jego potrzeb. Bo on nie pojawił się znikąd. Tego nie zrobisz poprzez to. To zrobisz poprzez to. Uwierz mi, znam masę osób po terapiach, które wiedzą wszystko na temat tego problemu. Ale dopóki tego nie przetransferujesz i nie poczujesz, to nie zmienisz. I będzie dalej kierować twoim życiem totalnie poza twoją kontrolą. Jednym z narzędzi, dzięki którym możemy zapracować tutaj, jest hipnoza. I będąc po latach terapii, w pewnym momencie, kiedy naprawdę poczułem głęboko, co jest tą głęboką przyczyną mojego problemu, w końcu poczułem się wolny. Więc możesz świadomie walczyć, a możesz zrobić porządek tutaj i raz na zawsze pozbyć się tego problemu. I ja też nie sądziłem, że to takie proste.